Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Na EASTERN. W dzisiejszym odcinku rozrzucimy sobie obornik, ten, który przywoziliśmy w poprzednim odcinku od sąsiada. Także na wstępie chciałbym, żebyście zostawili teraz łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dobra, jak widzicie, mój rozrzutnik już wyprowadziłem z garażu, jest to SIP Orion, kto jeszcze nie widział, to teraz może go sobie ujrzeć, jest taki no dość spory, jak widzicie. Z Ursusem myślę, że sobie poradzi, może Ursus sobie poradzi z tym rozrzutnikiem. Także co, Krzychu, ty będziesz dzisiaj, myślę, że mi pomagał załadować ten obornik, który już tam na polu jest. Dobra.
No tak.
No to możesz w sumie już jechać, tak?
Ogólnie to... Cześć, witam widzowie tam. No to możemy jechać.
Dobra, to możesz, myślę, że... No to jedź na to pole już będę za tobą jechał i się tam przygotuj do ładowania. Dobra. To widzowie, siadamy do Ursusa naszego. No i lecimy na pole ten. Na to pole tam, w sumie wiecie, które już... Po miniaturce może wiecie, ale ja teraz wam powiem, to kto nie wie. A Krzychu, gdzie ty jedziesz? Słyszysz mnie? CB Radio tam było włączone chyba.
No, słyszę.
Jedziemy na to pole tam, gdzie był rzepak. Pierwszy raz co kosiliśmy, pamiętasz?
A, no to mi się pomyliło.
To się trochę cofnij, no właśnie, powiedziałem ci jeszcze. Dobra, to.
Byłem przekonany, że tam do lasu.
Pod las, tak? Nie, tam właśnie gdzie pierwszy raz rzepak kosiliśmy.
No.
Tam postanowiłem. Dobra, rozrzutnik się za mną ciągnie, no to dobrze jest. Nie będę się wyjadał, zapalał, bo zaraz skręcamy na pole. Także się nie opłaca. Czy możecie napisać komentarz hashtag obornik. Ja wam przyjdę serduszko. I zobaczymy, kto obejrzał film do tego momentu. Bo i tak ostatnio zauważyłem, że filmy trochę już dłużej oglądacie, także fajnie. Bo kiedyś to było, powiem wam, że <clears throat> nawet minuta nie była, teraz to już tak nawet do 3 minut mogłoby być jeszcze lepiej, ale no. To jest tylko średnia, trzeba pamiętać. Wiadomo, że jeden obejrzy 10, drugi obejrzy 5, jeden może 15, jeden cały. I gdzieś to się tak, wiadomo, średnia liczy inaczej niż to tak wiadomo. Średnia oglądania jednego widza. Dobra, widzę, że ty to już tam dojechałeś na pole. Jakoś się tam ustaw.
Na drodze się tam ustawić, nie? Czy jak to tam?
No, jakoś tak tutaj po boczkiem, żebyśmy łatwo ładować. O, jakoś tu chyba będzie dobrze, to nie? Jakoś tak, w sumie wiesz co, tak, żebyśmy łatwo nawet wrzucać. Nie będę go gasił jeszcze, chyba wiecie co, tak koła bym sprostował, bo tak żebym wygiął. Dobra, niech tak będzie.
W ogóle ciekawe, ile tam ton wchodzi, bo nawet nie patrzyłem, ale tam tabliczki jakieś, widzowie, powiem wam. Tu coś pisze, nie wiem, pisze, że tutaj 120 TH, to może to jest 12 ton tu wchodzi?
Pewnie tak.
Jak myślisz?
To ja że 12 ton.
Jak tam trochę przyzumuję, kurde, tam jakaś tabliczka jest. Kurczę, ale to powiem wam, że nie widać, jakoś tu nic nie pisze. Tu jakieś tylko ostrzeżenia, kurde, to wiadomo, żeby się nie zbliżać. Wszystko jest zrozumiałe.
Ja tam ogólnie w internecie widziałem takiego.
Tak? Tak, no?
Chyba miał 12 ton. Taki model.
No, to też dużo powiem. A tu jest na tej kupce 22 tony, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. Kto nie widział, to serdecznie zapraszam. I na tym polu dzisiaj będziemy ten gnój rozrzucać. No. Myślę, że powinno tyle starczyć, ile tu jest. Muszę uważać, żebyśmy jeszcze nie walnął tym turem. Ale śmierdzi, coś troszkę śmierdzi, powiem wam, lepiej się może odsunę trochę, bo żeby jeszcze, kurde, nie ubrudzić się.
Nie podchodź tak.
Wiadomo. Dobra, to sobie tutaj na spokojnie ładuj. I zaraz będziemy rozrzucać. Jak widzicie, wszystko ładnie, elegancko podpięte. Tyle tych węży, powiem wam było, że trochę tutaj mi zajęło to wszystko podpięcie, żeby wszystko dobrze podpiąć. Każdy kabel pod odpowiednie gniazdo. Jak tam tutaj idzie? No, widzę, że jakoś leci. Ciekawe, czy w ogóle wystarczy. Jak myślisz, starczy, czy nie starczy?
No nie wiem. Najgorzej jak baknie.
O, widzę, że tu jakaś strona internetowa jest www.sip.si. Znaczy można sobie obczaić poza odcinkiem. I zobaczymy, jak to w ogóle Ursus będzie sobie radził z tym rozrzutnikiem. Bo jak patrzyłem, rozrzutnik wymaga 100 koni, a Ursus, jak wam już mówiłem, 150 ma. Więc na spokojnie powinien dawać radę, bo tu jak widzicie też jest pole nawet płaskie, tam trochę w dół schodzi. Więc jak będziemy wracać, to może być trochę lekko pod górkę. Ale myślę, że 50 koni różnicy, znaczy przewagi, to będzie w sam raz. Dobra. Sobie tutaj ładuj elegancko. No to powiem ci, że dzisiaj to se trochę tego poładowałeś już tego obornika, powiem ci. Rano, teraz po południu. No.
Godziny lecą ładowania.
No.
Bo jakby co widzowie, jakby kto pytał, to my ten odcinek nagrywamy dla was po południu, czyli po przywiezieniu tego obornika. Więc ten obornik chyba jest świeży, tak mi się wydaje. Też nie wiadomo, ile on tam leżał u sąsiada.
No to ja tutaj wyschnął, nie? Na słońcu.
No bo tutaj też od rana słońce świeci, kurczę, trochę gorąco. 20 stopni chyba jest. No jeszcze trochę wejdzie, powiem ci.
No to pewnie będzie na dwa rzutniki, niecałe.
No właśnie, chyba tak, jeśli właśnie to jest 12 ton tutaj wchodzi.
22 tony, nie?
No to drugi będzie niecały.
Mhm.
Nie wiem, czy trochę właśnie nie mało tego obornika, żebym wymienił się z sąsiadem.
Zależy jak tam sypniesz.
No właśnie, zobaczymy. Zobaczymy wszystko po pierwszym razie, ale jak będzie naprawdę mało, to najwyżej jeszcze spróbuję tam z sąsiadem zagadać, może się jeszcze uda. Trochę więcej tam się wymienić. Bo tam bel to wiesz, mamy sporo. To można jeszcze drugie tyle wziąć.
Może. Może się uda wychachmięcić trochę więcej.
No. Bo i tak krów nie mam, to co z tymi, co z tą słomą w sumie robić? W sumie to mógłbym się wymienić za wszystkie i też resztę sprzedać. Bo nie ma co tego trzymać.
No wiesz, sprzedać to tak. Chyba ci się przyda wymienić, bo tak kupować obornik to nie za bardzo trochę, nie?
No właśnie, także na razie te bele trzymam.
Lepiej wymienić.
Potem zobaczymy. Jeśli wystarczy, to dobrze, a jak nie, to się jeszcze najwyżej może wymieni, może z innym sąsiadem. Bo też wioska jest spora, sporo sąsiadów, to zawsze może któryś tam jeszcze ma tego obornika w zanadrzu.
Będzie chętny na wymianę, nie?
No, dobra, ile tam jeszcze? Tak to jest, patrz, spojrzę na licznikach. Jeszcze jest jakieś dwie, myślę, wejdą. Te widły, tak to. O kurde, prawie żem dostał.
Coś ta kubka trochę mała została.
No, powiem wam, że widzowie, trzeba będzie chyba jeszcze chyba się wymienić.
Jeszcze z dwa takie zestawy.
No.
Jeszcze z 20 ton ponad.
Pole ma trochę metrów szerokości, ma i długości też, także no. Zobaczymy, dobra, bo może będę ruszał, co nie?
Pełno chyba masz. Nie zmieści się więcej.
No.
W nadstawkach tutaj.
Dobra, dobra. Pozwólcie widzowie, że z tej kamery trochę odpalę się. Też w ogóle ciekawe, ile tam metrów rozrzucę, bo nawet szczerze to też nie wiem tego. Zaraz ogarniemy tą szerokość.
Ja zobaczę.
Teraz się musi ta płyta odsunąć cała.
No, powiem wam, że nawet wcale nie tak szeroko. O, taka prędkość. Nie, dobra, jak to w ogóle ubywa? Nawet wolno. Taka prędkość będzie dobra, widzowie?
Chyba powinno się tak mniej więcej 10 na godzinę, nie?
No właśnie 20 leciałem.
Cisnąć.
Może trochę szybciej, rzeczywiście.
To za szybko, no to z 15 może. Ja tam się nie znam.
No.
Ty tam masz gospodarstwo swoje.
No właśnie, bo to widzę, że na tak rozrzuca. Niezbyt za szybko. Znaczy właśnie trochę szybko rozrzuca, to pasowało trochę wolniej jechać. Dobra, takie 15 na godzinę będzie chyba luks. Więc co tam u ciebie, Krzychu, słychać? Jak tam kolejny dzień u mnie? Ci mija?
No to już który dzień? Czwarty czy trzeci? Trzeci chyba już.
No, już około tygodnia chyba. W sumie.
Albo tydzień. Nie no, szybko leci czas.
Tu jest.
Ciężko.
No.
Zapierdzielam.
A ile jeszcze to w ogóle u mnie będziesz? Nie wiem, jakaś tam praca cię goni? Czy możesz być?
No ogólnie tak dostałem dzisiaj niedawno taki telefon, że tak jakby się szykowała fucha taka, nie praca taka.
Tak. Tak, no. Mhm. To mówisz, że będziesz się pomału ode mnie tutaj zabierał?
Bardziej...
No to...
No chyba tak. No wiesz, tam jeszcze z jeden dzień to tam nie zbawi mnie.
Spoko.
Dopiero najwcześniej od poniedziałku by była ta praca, no to...
Mhm.
A mamy środę, nie? Środa?
Tak, środa właśnie, środa jest, no.
Środa. No.
Powiedziałem, no tak do końca tygodnia jeszcze jakbyś porobił, to tak mogę cię na weekend puścić już.
No tak myślałem.
Bo jeszcze pasowało, wiesz co, wapno rozrzucić na tym takim polu tam, gdzie żyto kosiliśmy. Bo tam wapno pasowałoby właśnie rozrzucić i przydałby się znowu, żeby ktoś ładował mi. Tak wiadomo, będzie szybciej. No sam też mógłbym sobie ładować, ale jak ktoś będzie, to tylko będę podjeżdżał, szufla i wsypujesz.
No. Jak tam masz z tym, no... Jeszcze tam na rzutniku. Już tutaj.
No jeszcze trochę jest na spodzie, jak dwa przejazdy zrobiłem. Myślę, że w sumie powinno, wiecie co, widzowie, starczyć, bo jak widzicie, wcale nie jest tak źle.
Ja ci się przestawię tutaj na bok.
No właśnie, tak może trochę cudem, żeby mi trochę łatwiej nawracać.
No jak widzicie, właśnie dwa przejazdy zrobiłem, praktycznie z pół pola. No i myślę, że akurat to będzie. Jeszcze teraz zrobię, myślę, ten przejazd. I będzie akurat chyba. Ta kubka nawet może być w zanadrzu. Takie 15 na godzinę jeżdżę to chyba jest nawet dobrze, to rozrzucam.
No najwyżej będzie.
Tak zawsze jak będzie to...
Najwyżej do innego pola tam dorzucisz, nie?
Tak, tak? No. Akurat można tamto pole pod lasem będzie trochę więcej potrzeba, to akurat zostanie. I dobrze będzie.
No tam na pewno by się przydało więcej tam wrzucić. Tam na dołku, nie?
No, bo tam widziałem, że trochę na miernikach tam trochę słabo to gleba wypada. No i tak to właśnie tutaj na wsi jest, jak widzisz, się żyje. Teraz prace pożniwne to trochę to jeszcze też tej roboty jest, wiadomo. Mniej niż żniwa, tak. Klasa, jak widziałeś już umyłem i odstawiłem go tam pod garaż. Niech stoi do kolejnej żniw. O, widzę, że już... Kiedy to mi się skończyło nawet, kurczę. Trochę na pusto, żem przejechał.
No ten kras to się idealnie komponuje w twoje gospodarstwo. Jak na razie.
No. O, widzisz, nawet mi się tutaj na początku skończyło. No.
Och, trochę się zagapiłeś.
A my się zagadaliśmy trochę, widzisz. Dobra, to jeszcze jeden rozrzutnik wejdzie i... Czy to wszystko w sumie, wiesz, załadujemy i będzie dobrze.
No wszystko wejdzie.
Tu tutaj ci się ustawię. Ty nie jest, może przejeść z drugiej strony.
No przejadę i tu poprzeczniak jeszcze. Tam dosypiesz do niego i będzie. Okej.
No. Tutaj niech stoi, to są akurat chyba buraki, tak? Uschnięte, widzę, och, to ktoś chyba zaniedbał. Kwestie, że uschły. Nawet powiedzcie, że w tym odcinku szybko się uwiniemy z tym, bo nawet 15 minut odcinka nie ma, to już praktycznie pole mamy nawiezione.
Szybko zleci, jeszcze się później pojedzie tam na to drugie.
No. No to już później poza vlogiem, bo już nie chcę tak trochę tutaj... Bo i tak mieliście, powiem wam widzowie, chyba trzy ostatnie filmy takie dość długie. To ten taki krótszy troszkę będzie, ale znając życie to... Nie no, to też długi wyjdzie, powiem wam. Bo zanim to mi załadujesz tutaj, to trochę minie, potem jeszcze to rozrzucę. Akurat do 20 minut wyjdzie materiału.
No niestety szybciej się nie da.
No ale tam nawet komputer daje radę zarenderować, to nie jest źle. Taki nowy też nie jest, daje radę jakoś.
Bo ty chyba planujesz w którymś tam sezonie jakieś zwierzęta, bo tam widziałem, że tylko kury masz.
Ta właśnie planuję tam jakoś... Musiałem widzę taką przerwę zrobić, bo coś w kamerce przerwało. No właśnie co mówiłem to o tych zwierzętach, tak? No planuję właśnie.
No, że tam kury tylko na gospodarstwie widziałem.
No to jakoś tam oborę właśnie będę od nowego sezonu Tam ktoś już próbował jakieś tam projekty robić i będziemy się za budowę zabierać.
Pewnie jakąś dotację weźmiesz na takie rzeczy, nie?
No. Jakieś dzierżawy też planowałem właśnie od nowego sezonu też na wiosnę wziąć, żeby tych pól zawsze trochę więcej było. I zobaczymy, jak to będzie. To wszystko na wiosnę się zobaczy, jak to będzie. Bo też chyba raczej dofinansowanie jakieś od pól to na razie to mało pól, mam 3 pola, tylko to 6 hektarów. To się chyba nawet nie opłaca brać, co nie? No tam
No dużo nie dostaniesz, żebyś miał, przypuśćmy, 50 albo 50 nawet.
20 hektarów.
To już by był dobry pieniądz.
No to zawsze to by trochę więcej.
No zawsze możesz na zwierzęta wziąć, nie? Na łąki później będziesz miał więcej.
No tak, ale jeszcze nawet zwierząt nie mam. Bo na kury to chyba nie ma nawet dofinansowania, tak? Kury to tylko drób.
No chyba, żebyś na drób poszedł. Na hodowlę, na drób, nie?
No, właśnie chyba, że tak, ale to trzeba mieć też...
No powiem ci tak, że w tych czasach to się nie opłaca ogólnie tak robić.
No właśnie, lepiej to jakieś świnie, krowy, co nie?
Bo no ogólnie zwierzęta, jeżeli zaczynasz, to są ciężko jest. Bo jeżeli hodujesz już dłużej, to już łatwiej, nie?
Właśnie.
A tak to ogólnie taki drób to się tak średnio opłaca, bo tam u mnie tam znajomi mówili, że
Ty czekaj. Może ustań, tak? Na chwilę, tylko zrobię zdjęcie na pamiątkę. Dobra, możesz mówić, co nie?
no dobra. No tam znajomi tam mówili, że tam ogólnie gościu musiał zawiesić taką fermę drobiu, nie?
Dobra. Możesz ładować. No, no.
Tam kurnik taki duży. Bo nie opłacało mu się w ogóle to robić. Koszty były większe niż to opłacalne. Sklepy więcej zarabiają, a on co tam zarobi?
Mhm. No właśnie. Dobra, wiesz co, teraz jak będziesz sypał, to ja też zrobię jakieś drugie zdjęcie, żeby ta pamiątka gdzieś tam była.
Tak samo jest teraz.
Potem jeszcze na miniaturkę się coś tam zawsze da, wiesz jak to jest. No. Teraz w tych filmach.
Bo tam chyba wiesz, że tam ogólnie wiesz chyba, że z mlekiem to też tak nie jest za ciekawy, bo aż od 15 lat cena mleka nie poszła w górę, nie?
To? Mhm, ja to jakoś ceny się nie patrzę bardzo, widzę, że ty tam trochę beznany, bo
No, głównie od znajomych, bo tam z takich znajomych mam bardziej, co na wsi tam mieszkają.
zmienić.
Tam mówią, że jedynie co tam wychodzą na zarobkach, to zostaje im z gospodarstwa przychód z tego, co zwierzęta wydają, odchody itp.
Aha. No. No właśnie tak planowałem w krowy iść.
Także
Bo świnie to z tymi świniami jest też spoko, bo to można zawsze sprzedać tam na masarni.
Ale jednak z krowami tak wydaje mi się, że trochę lepiej. Lepszy zarobek chyba.
No zawsze masz mleko, zawsze sobie możesz wypić, nie?
No.
Ze świni to tam ino kiełbachę, nie? Zrobić.
No, jakieś tam wędliny, boczki, szynki. No, dobra, widzę, że to będę chyba wszystko. Dobra, wróć to chyba już nie wejdzie, to bo widzę, że pełno już.
Raczej nie będzie. Ogólnie tam ludzie
To se za... To?
inwestują w jakieś takie biogazownie nieduże.
Mhm.
Tego jak tam jest gnojowicy, nie? Takie większe już gospodarstwa, co mają dużo hektarów.
No, to jest przydatne wtedy.
Jak na razie u ciebie to dobrze jakieś zwierzęta mieć.
Dobra, to... No właśnie, bo tak bez zwierząt to takie gospodarstwo trochę takie biedne, co nie?
To jechać na gospodarstwo, czy tam na to pole tam?
W sumie wiesz co, możesz jechać na gospo.
Leśne. Chyba tą drogą dojadę w tę stronę tam do góry. Chyba nie?
Na gospo mówię ci jechać lepiej będzie chyba.
A, dobra.
Albo w sumie możesz na pole jechać tam, bo i tak potem będę jechał teraz jak skończę, to tam pojadę i tam się rozrzucimy to. Dobra.
No zrobić to póki czas jest, nie? Póki deszczu nie ma.
Dobra, teraz... No. To lecimy dalej z tym oborniczkiem. I teraz myślę, że widzowie na pewno powinno starczyć. Bo skoro starczyło na dwa całe przejazdy, a teraz mamy niecałe dwa, no to na pewno starczy. Też to nie musi być jakoś bardzo super dokładnie rozrzucone, że idealnie miejsce w miejsce. Jak będzie jakiś tam jak to nie zaszkodzi. Na przykład na poprzeczniaki nie musi być tego obornika jakoś tak bardzo. No. Tylko obornik tam. Znaczy wiadomo, nawóz będzie, także jakiś ten plon myślę, że i tak przyzwoity będzie. A tamto właśnie droga jakaś chyba jest taka trochę nie najlepsza, co nie?
No nie. Tu tak spokojnie jechać, bo tu dużo dziur.
To tak. No wiadomo trochę. Tutaj akurat na to pole tutaj od drogi to nawet ta droga nie jest taka zła. A tamto widzę, że chyba bardziej mokro i się dziury porobiły. Nie no, ostatnio deszcz nie padał, to było to nawet nie powinno być.
No i tam się dziury porobiły od ludzi, co jeżdżą tutaj, wiesz.
No.
Wydeptanie takiego.
Dobra.
Drogi. No i takie zakręty, to był taki trochę ostry zakręt, w drzewach ciemno.
Mhm. No.
Trzeba było uważać.
No powiem ci, że tego obornika nawet idealnie dwie przyczepy starczyły. Wystarczyło nawet. 22 tony na pole akurat.
No, to myślę, nawet dobra dawka.
Zobaczymy, czy ci wystarczy na to drugie pole, nie? To większe.
No zobaczymy tam trochę. A tam 3 przyczepy daliśmy. Także myślę, że powinno wystarczyć. No. Bo akurat z tego pola to nic nie ma.
To zobaczysz.
Tylko tyle, ile na rozrzutniku zostanie, ale myślę, że ten rozrzutnik to cały na to pole wywalę.
No, im więcej, tym lepiej, nie?
Tu jeszcze na poprzeczniaka trochę dam, bo widzę, że nie ma. Jakoś bardzo. To sobie go wyrzucimy, jeszcze to co zostało. Tam na ten drugi poprzeczniak widzowie nie będę jechał, bo nawet mi się już nie chce. Żeby tylko tyle obornika rozrzucić tam, to sobie podarujemy.
Ja już sobie na spokojnie tutaj dojechałem.
Dobra.
I czekam.
Dobra, to widzowie, myślę, że taki odcinek wam się spodobał.
Tam później.
Coś zawsze innego. Pierwszy raz rozrzucanie obornika na tej serii. Jeśli wam się spodobało, to też oczywiście łapka w górę myślę, że zostawiona. Subik z dzwoneczkiem też. Ja się teraz z wami żegnam. Do kolejnych. Na razie, trzymajcie się. No i cześć.